Siema, Pet Simulator X, odcinek kolejny, łapkę zostaw dla najlepszego symulatorka, słuchajcie, witam was w pierwszym odcinku w nowym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, oczywiście najlepsze życzenia dla was, widzowie, zdrówka, i pomyślności i wszystkiego, i dużo huge, o, dużo huge, to się na pewno przyda, słuchajcie, jesteśmy na Pet Simulatorze, a to dlatego, że napisał do mnie widz, słuchajcie, no jak widzicie za mną, mi tak średnio udało się dropnąć nowego huge'a jakiegokolwiek, także Peszek yy, troszeczkę wystąpił na początek roku, ale to nic, bo od czego są cudowni, kochani widzowie, słuchajcie, mamy widza, pozdrawiam cię bardzo, widzicie, Evelyn i tutaj ziomal ma, co ma? Ma kurde huge'a, ma kurde huge kaczkę, także numer jeden puzon, także pozdrawiam cię bardzo i sprawdzimy dzisiaj, co ludzie na Trading Plazie oferują za tego huge'a, także jestem mega ciekawy i sobie sprawdzimy, bo no mówię, no mi się nie udało dropnąć, ale widzowi się udało, także łapkę zostaw, pozdrawiamy widza, w serduszku napiszcie dla Evelyn, jak postać w lolu, dla Evelyn w komentarzu. I zobaczymy w takim razie, co nam zaoferują. Oczywiście wysyłamy trade'ika, siemano i zobaczmy tego drania. trzy tysiące pięćset dwadzieścia dwa po nocce, Huge Party Crown Ducky, słuchajcie, to jest mega ładny huge, mega ładny huge. Także słuchajcie, bierzemy go i zobaczymy, y, co takiego dostaniemy. Tutaj widzicie, otwierałem sam, niestety się nie udało. Y, nie było co nagrywać, coś mam nagrane, ale nie ma co pokazywać. Y, dziękujemy, tutaj serduszko napiszmy i lećmy zobaczyć w takim razie na Trading Plazie y, naszego nowego huge'a. Słuchajcie, zdejmijmy te okropieństwa tutaj. I zobaczmy, jak to wygląda. Kurde, ładny ten huge. Podoba mi się. Zobaczymy. Yy, mam zaczekać czy jak? Yy, tak, wrócę za jakieś piętnaście minutek. Dwukropek P. Ładnie napiszemy, yy, żeby tutaj było wiadomo. No i słuchajcie, najpierw sprawdźmy sobie indeks, yy, bo chyba nam się ta kaczka już zaliczyła, czy jeszcze nie? Bo już zdążyliśmy, halo. Gdzie jest ta kaczucha? Jest! Kolejny huge w indeksie. Potrzebujemy jeszcze tych. No to będzie ciężkie, ale damy radę, damy radę, raczej wszystko damy radę zrobić, słuchajcie, tutaj jakieś tam drobne, drobne peciszki nam zostały, więc raczej, do, no, drobne peciszki Titanic Balloon Monkey, no to będzie akurat ciężkie, słuchajcie, jak jakiś widz ma y, Titanica, y, to niech napisze, ja bardzo chętnie, słuchajcie, lecimy w takim razie na Trading Plaza potradować y, nowym peciszkiem, no mam nadzieję, że jakaś oferta fajna wleci, y, miło by było, y, jak nie wleci, to szkoda, jak wleci, to super, zobaczymy w takim razie, tylko o, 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 właśnie, właśnie, ale dobra, włączone trade'y, możemy lecieć na Trading Plaza, zobaczyć, co tam ciekawego nam za nią, za nią, nią, kaczkę dadzą. Pip. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na pierwszej Trading Plazie od razu, jak szybko nas czytało w ogóle, to aż się zdziwiłem, słuchajcie, zobaczmy, czy są jakieś te gifty, gifty, czy ktoś sprzedaje gifciki, raczej nie, ludzie otwierają, bo chcą kaczuchę dropnąć, a my dropnęliśmy, znaczy nie dropnęliśmy, dostaliśmy od widza, także piszemy y, Trading New Huge, to jest jak? Crowned Party Ducky. Kopiujemy, myk. I yy, czekamy na jakiegoś trade'ika. Tutaj będzie ciężko. Widzę, że już siema jest napisane na czacie, czy jakiś widz napisał, także pozdrawiam ci widzu, oczywiście. Zobaczmy, czy jakiś trade'ik wleci od widza, może jakiegoś, może jakaś owka, tutaj są pingwinki. No taka średnia trading plaza niestety. No ale słuchajcie, bardzo ciężko jest teraz znaleźć dobrą trading plazę. Nie mam pojęcia, co się stało, ale stary sposób na szukanie plaz średnio teraz działa, bardzo średnio teraz działa, także szkoda. Tutaj mamy jakiegoś ziomala, który jest kozakiem, halo. Panie ziomalski kozaku. Shop, a to jest shop! To jest shop, to jest widz! <laughs> Widzę, bo wygląda jak Yoshi. To od razu widać, że to jest e, widz, jeżeli wygląda jak Yoshi, bo dużo osób się ubiera jak Yoshi. W sumie łatwo się ubrać jak Yoshi, ale dobra, słuchajcie, no, no ciężko tutaj owkę będzie jakąś, taką realną, bo ten pet jest dosyć drogi. Chcesz Grinch do indeksu? Nie, nie chcę, nie chcę teraz Grincha. Mamy już zrobionego Grincha poza tym. Także dobra, słuchajcie, będziemy musieli zmienić serwer, bo niestety tutaj widzicie... O, shop dał trade'a. Zobaczmy, czy rzuci jakąś owkę. Grinch, no po prostu on chce mi dać tego Grincha, także nie, no kancelujemy, jakby owki nie ma, więc lecimy dalej, no niestety to jest strasznie ciężko, mówię, znaleźć teraz serwer z prosami, no bo coś się te... O, milionery! Zobaczmy tego pana milionera, zobaczmy, panie milionerze, czy milioner nam coś da, jakąś owkę, czy po prostu napisze dasz peta? Ja fan. No kurde! I się wwaliłem teraz, dobra, to damy szybko trzy party pigi i lecimy dalej. W takim razie, pan milioner niestety nie miał y, żadnej owki. Takie życie tutaj nawet z dwoma Anikio enchantami. Dobra, lecimy w takim razie dalej. Y, spróbujmy y, coś znaleźć nowego, także pip. No i słuchajcie, kolejna trading plaza, tutaj już mamy troszeczkę więcej kozaków, także napiszmy ją od razu. Trading New Huge Crowned Party Ducky i zobaczmy, czy tutaj wleci jakiś... O, ty, shiny pet do kupienia, od razu tego od buta. I mamy New Year's Gifty po pięć i pół biliona, to nie jest tak drogo. Ja bym sobie... trzy i siedem, dobra, kupuję, za trzy i siedem kupuję jednego. A halo, no pozwólcie mi kupić, proszę! Pozwólcie mi kupić, co jest? Po trzy i siedem biliona, ja po pięć... O, po trzy tutaj jest! Mamy za trzy, dobra. E, kupmy te wszystkie gifty w takim razie. Kupmy te wszystkie gifty i sobie je otwórzmy. Może się uda. Czekajcie, zaraz będę tradował, bo tutaj okazja życia jest. Dobra, kupiony. Za trzy i siedem. Dobra, kupmy tyle, ile wlezie. Otwórzmy. Może akurat ja dropnę też kaczuchę. E, uwaga. Myk, trzy i siedem kolejny. Dobra, kupmy jeszcze, kupmy jeszcze, kupmy jeszcze, kupmy jeszcze. Jeszcze raz stać trochę. Kupmy kolejnego, myk. Mamy kolejnego, dobra, jeszcze trzy możemy kupić. Ej, zarąbiście! Zarąbiście, kupujemy, kupujemy, kupujemy ile wlezie. Myk! Dobra, musimy chwilę poczekać, żeby... Yy, zaraz, zaraz, zaraz zapiszmy tylko, że tradujemy cały czas, żeby cały czas to jakieś może tradziki szły. Dobra.
Myk. Kupujemy i zaraz otwieramy, słuchajcie, ile wlezie tych New Year's dwa tysiące dwadzieścia trzy giftów. Mówię, ja wierzę w swoje szczęście, ja wierzę. Ja wierzę w swoje szczęście, serio. Yy, zobaczymy. Jeszcze tutaj może gdzieś jest jakiś gifcik? Halo, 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 gifcik, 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 gifcik. Czy ktoś wystawił jeszcze gifcik? Nie, mamy tylko tyle, bo tamtego się nie da kupić, bo chyba nim traduje gość albo coś robi. Co ty z tym giftem robisz? Czemu ja tego kupić nie mogę? Poszło, dobra, mamy to, słuchajcie. Otwieramy w takim razie yy, gifciki. Dobra, żałuję troszeczkę już, ale spokojnie, może jeszcze dropnie. O, już widziałem. Nie, dobra, zaspoilerowałem sobie. Nie, nie chcę sobie spoilerować, nie chcę sobie spoilerować. Pomalutku tak o, otwieramy. Uwaga! I co dostajemy? Party Crown da- No nie, no ja stracę hajs! Ja stracę hajs, słuchajcie, ja nigdy nie mam szczęścia do otwierania takich rzeczy. Uwaga! No to by było na tyle chyba. To by było na tyle chyba. Zobaczmy. No nie, korgi! O, dobra, to fajnie, korgi to fajnie. O nie, dobra, więc co, Equip Best sobie wezmę po prostu i teraz otworzę. Myk. Myk! Party Crown Ducky, no nie, dobra, straciłem kasę, straciłem dużo kasy, ale chciałem strasznie otworzyć jeszcze. Ostatni boksik i... Nie ma! Nie ma huge'a! Nie ma huge'a, chyba że jeszcze można kupić. Ktoś wystawił? Po pięć milionów nie kupię, po pięć milionów nie kupię. Po pięć milionów od ciebie nie kupię. Dobra, załóżmy naszego y, Huge Party y, Crown Ducky i w takim razie napiszmy, że tradujemy dalej. No po pięć milionów mi się nie chce już kupować. Jak już kupowałem po trzy, to już mi się nie chce po pięć milionów kupować. Czy ktoś jeszcze ma? Halo, ja chcę tradować. Czy ktoś chce kaczuchę kupić? Zaraz wyślemy trady sami, bo już mnie wkurzają tutaj ziomale. Proszę się tradować grzecznie, bo ja nie wytrzymam. Dobra, y, czy możemy z kimś się tutaj tradować? O, ktoś tutaj ma. Dobra, Nial, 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 Nial. Yy, Nial. A, no oczywiście ma zepsute. Większość osób ma zepsute. No halo, czy my damy coś radę stradować z tym petem? Czy ludzie go nie chcą? No w sumie ich jest dużo, no nie dziwię się w sumie, że jest taka jakby... Mm, tyt... Tytbach. Dobra, zobaczmy tytbach. Rzućmy ci owkę. W sensie rzućmy ci po prostu peta. Jeżeli przyjmiesz owkę, to będzie mi miło, jeżeli nie, to szkoda bardzo. Yy, no słuchajcie, bardzo ciężko tym petem tradować. Cały czas piszemy, mamy odblokowane trady raczej. Raczej, sprawdzę jeszcze. Tak, mamy odblokowane trady. Po prostu nie idzie trade nim, ale szkoda. Strasznie mi smutno. Ej, bardzo mi smutno w sumie. Czemu nie chcą ludzie tradować tego peta? Ładny jest, strasznie ładny jest. Jest jeden z ładniejszych huge ta kaczka, serio. Jest dowolona kaczucha, ale ludzie nie chcą tradować. Po pięć, po pięć to nie. Po trzy to nie, bo to są ten. Huge Jolly Penguin złoty. Bardzo ładny złoty pingwinek swoją drogą. Zobaczmy, czy tutaj... O! Chyba ktoś wystawia jakieś gifciki. <coughs> Proszę, wystaw gifciki, proszę, bo chcę chociaż gifciki kupić. Jak tradować nie mogę, bo nikt nie chce tradować, to chcę chociaż gifciki kupić i otworzyć. Pozwól mi coś kupić. Ten, no.
Będzie mi miło bardzo, proszę. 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 Proszę cokolwiek, żeby móc coś kupić jeszcze gifciki. Proszę, wystaw ktoś gifciki jeszcze. Po trzy biliony. cztery mogą być. Po cztery kupię, po cztery kupię. No ale po trzy nie, no halo. Pozwól mi kupić! No wystaw coś! Po co postawiłeś stragan, jak nic nie wystawiasz? Dobra, a tutaj mam jakiegoś yy, Jamala. Chyba już sobie idzie, co ja? Nie, nie idzie. Halo, halo, halo. Yy, Jamal. Drip Jamal. No nie można do ciebie, no gościu! Co jest z tobą nie tak? Gość wysyła owki do jakiś... No dawaj, Drip Jamal, Jamal, dawaj, ja chcę kupić od ciebie. Pety, za tego peta, no pozwól mi coś kupić, Jamal! Co jest? Czemu nie ma w ogóle trade'ów? Cancel and send again. <clears throat> Czy naprawdę gościu... E, o, piętnaście... Mm. Czy my chcemy... Za piętnaście bilionów za drogo, co ja? Za piętnaście bilionów za drogo, totalnie za drogo. Nie, za piętnaście bilionów za drogo, nie ma opcji w ogóle, że kupuję za piętnaście bilionów jajo. E, dobra, zobaczmy sobie w takim razie, co my tutaj mamy. Mm, no to jest, no to jest słabo, słabo bardzo, słabo. Dobra, ja, ja napiszę tak. Myk. E, I co? I lecimy teraz szybko jakiegoś trade. A, dobra, Fuzzy Boss, Fuzzy Boss, Fuzzy Boss. To ja mam zepsuty, kurde! No dlatego trade'y nie idą. Dobra, to trzeba szybko naprawić. Yy, zrobić tak, deposit, jeden gem, deposit, yes. I muszę poczekać until the transaction is complete. To poczekajmy chwilę. trzy, dwa, jeden. No nie, zbugowa... O, dobra, poszło, poszło, poszło teraz. Już powinno być Fuzzy Boss, dobra. Zobaczmy w takim razie, jaka będzie owka za tego party. O Jezusku, nie, no przecież nie ma opcji, że za huge'a, mordo. Co ty kombinujesz? Nie, dobra, do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia. Koala, dobra, lecą trade'y. Huge Enchanted Deer! Panie, mój jest droższy! Jakieś sto tysięcy razy. Co to ma być? Scam! <laughs> No ja chcę Jamala, dajcie mi Jamala wysłać trade'a. Jamal, Jamal, może ty będziesz coś miał. Jamal, patrz, co mam. Czy rzucisz mi za to jakąś owkę? Huge flopa. Do widzenia. <laughs> Jamal chciał mi oskubać z siana, jak tak można, Jamal? Jamal co? O! Dobra, udało się. Dobra, udało się jeszcze kupić jednego. Dobra, jest git, jest git. Udało się jeszcze kupić y, gifcika. Także ja sobie jeszcze gifcika na koniec otworzę i trafię kaczuchę, nie, korgiego. Dlaczego ja nigdy nie trafię? <laughs> Dlaczego ja nigdy nie trafię kaczuchy? No Jezu, wszyscy trafili. Jest ich trzy tysiące coś. Ja otworzyłem tych giftów z piętnaście, no. dwanaście by? Ej, jak wystawi za dwanaście, to kupię. dwanaście, trzynaście. Kurde, trzynaście nie chcę kupować, dobra.
Dobra, zostałem mu. Zostałem, nie chcę kupić ziomal, nie chcę kupić za te trzynaście, ja za trzynaście nie kupuję. No słuchajcie, no trochę średnio wyszło, szkoda, szkoda, że kaczuchy nie chcą. Ale myślę, że jak zdobędę te ekskluzywy z te, tego, znaczy te huge z tego jaja, y, to będzie o wiele łatwiej y, tradować. To niestety kaczuchy bardzo dużo dropo, słuchajcie, także nie ma co się dziwić, że owki są jakie są, jest na przykład Enchanted Deer, y, są takie owki, no mówię. Niedużo warte, raczej ten pet drogi nie będzie, ale cieszę się, że mogłem go chociaż na chwilę y, mieć w swoim eku. Także, o, jeszcze jeden trade'ik, także spoczko. Huge Tie-Dye Corgi, no to mówię, taka mniej więcej ta sama cena. Także anulujemy, słuchajcie, nie podała nam się tam trade w ogóle. Yy, słuchajcie, a bardzo dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, łapka, komentarzyk, subik, no i siemanu!